Cześć, witajcie, z tej strony Krzysiek, blog galaktyczny.pl i wreszcie mam Galaxy Note 3 w swoich rękach, więc mogę Wam trochę o nim poopowiadać. Ten film będzie takim krótkim hands-onem, jak to się mówi, krótką prezentacją przede wszystkim telefonu i kilku jego ciekawych funkcji. Zacznijmy może od telefonu. Telefon jest diametralnie inny, zupełnie inny niż Galaxy Note 2. Przede wszystkim ma o wiele bardziej smuklejszą budowę i wagę. Waga to jest naprawdę, co według mnie jest, bardzo mi zaskoczyło, to jest 168 gramów, więc myślę, że tutaj waga robi swoje i naprawdę telefon jest dosyć lekki telefon. No, duży telefon, tak. To na co warto zwrócić uwagę, to też jego budowa, jego kształty. Tutaj te krawędzie są mniej zaokrąglone niż w przypadku Galaxy Note 2. Mamy też tą srebrną ramkę, która w porównaniu na przykład z Galaxy S4 jest trochę bardziej błyszcząca, to według mnie nie jest dobrym posunięciem. Ta bardziej taka matowa jakoś lepiej mi się podobała. Trochę tutaj uciążliwie to chodzi i ciężko go wyciągnąć, ale myślę, że sobie poradzimy. To, co mnie najbardziej zaskoczyło, przede wszystkim na początku konferencji gali Samsung Mobile Unpacked, to tył urządzenia. Z początku myślałem, że rzeczywiście jest to skóra, prawdziwa skóra, czyli tył urządzenia pokryty skórą, czyli nie aluminium, nie plastik, nie szkło, a skóra. Niestety, gdy wziąłem telefon do ręki, no okazało się, że jest zupełnie co innego. Jest to po prostu zwykły plastik imitujący skórę z takim lekkim, lekkim tutaj obszyciem. Może uda mi się trochę go odciągnąć i widać, że... Okej. No jak widać, nie można zdjąć klapki tylnej. Szkoda. W środku mamy baterię 3200 mAh, więc no tutaj niektórym to się może podobać, innym nie. Mi się wydaje, że jest wystarczająco, jak to Samsung powiedział na konferencji, w granicach 13 godzin odtwarzania filmu w jakości Full HD, więc myślę, że to jest dobry wynik. W przypadku Galaxy Note 2 było to około 9 godzin. Po tej stronie mamy włącznik płaski, myślę, że całkiem dobrze wyczuwalny. Podobnie z drugiej strony mamy przyciski głośności, bardzo podobne jak w Galaxy S4. U góry standardowo port mini jack, obok mikrofon. Tutaj tego, co nie było w Galaxy Note 2, czyli o, chyba wyłączyłem. Tak, wyłączyłem. <laughs> Czyli port IRDA, pod port czerwieni. To jest wersja ze Snapdragonem 800, co zresztą tutaj widać na górze jest napisane Qualcomm.
Samsung Galaxy Note 3 ma wbudowane 3 GB pamięci RAM, czyli potwierdzają się plotki, które już od kilku miesięcy pojawiły się w sieci. Dodatkowo jest to wersja, jak zaraz Wam pokażę, wyposażona w 32 GB pamięci. Jest storage, jak widać 32 GB pamięci i prawdopodobnie właśnie ta wersja trafi też do Polski. Oczywiście oprócz tych 32 GB pamięci można doposażyć się w dodatkową przestrzeń, po prostu wkładając do urządzenia karty microSD. Tutaj obsługuje do 64 GB dodatkowo, więc możemy naprawdę sporo tej przestrzeni zyskać. Nie powiedziałem jeszcze o kamerze. Kamera ma 13 milionów pikseli i z tego, co dowiedzieliśmy się na konferencji, ma Smart Stabilization, czyli coś, co będzie poprawiać na pewno jakość zdjęć podczas ruchu. Przednia kamera ma rozdzielczość 2 megapikseli, czyli też myślę, że całkiem przyzwoicie. Jak można też zauważyć na przodzie, no, główną część zajmuje oczywiście ekran, ale też warto zwrócić na teksturę. Ona też jest bardzo podobna jak w przypadku Galaxy S4. Myślę, że ogólnie telefon jest bardziej elegancki, bardziej taki gustowny niż jego poprzednia generacja. Ekran ma 5,7 cala, dokładnie to jest 5,68, to jest tak trochę w górę zaokrąglone. Oczywiście rozdzielczość Full HD i wykonany jest w technologii Super AMOLED, co zresztą chyba najbardziej widać na tej tapecie ekranu blokady. Mamy tutaj do czynienia z systemem operacyjnym Android wersji 4.3, co zresztą tutaj widzicie, 4.3 Jelly Bean. Czyli najnowsza wersja systemu Android i bardzo podobny jest, jeśli chodzi tutaj o na przykład wygląd ustawień. Też mamy wszystko poukładane w zakładkach. Jest zmieniony też efekt odblokowania. To, co się jeszcze zmieniło, to jest rysik. Rysik S Pen. Według mnie trochę gorzej wykonany. Jakby na to nie patrzeć, trochę gorzej wykonany niż w Note 2. Trochę mniejszy przycisk tutaj, ten jeden przycisk się znajduje. I trochę bardziej zmieniona tutaj, zmieniony design tego rysika. Taki bardziej jest prążkowana tutaj ten wygląd tego rysika. Przede wszystkim jeśli chodzi o oprogramowanie, dodano tutaj taką funkcję jak Air Command, czyli takie, zaraz wam to pokażę, może na ekranie głównym. Po przyciśnięciu przycisku tutaj na Na rysiku pojawia nam się taki półokrąg z pięcioma funkcjami, czyli Action Memo, Scrapbooker, Screen Write, S-Finder i Pen Window. My na pewno się przyjrzymy temu później. Każdej z tych funkcji przyjrzymy się później i pokażemy, jak to mniej więcej działa. Tak wygląda Galaxy Note 3. Czekajcie na więcej filmów. Cześć!